Ależ piękne te obrazki. Wyglądało to trochę jak kraina świętego Mikołaja. No ale rzeczywiście w górach jest zimowo. Teraz minus siedem to Zakopane, minus pięć w Krakowie. Ale ja jeszcze wspomnę, że pojawiają się długoterminowe prognozy pogody, które mówią o tym, że w przyszłym tygodniu, jeszcze kolejnym, powieje zimą. No teraz namiastki zimy, chciałoby się powiedzieć, bo ujemna temperatura głównie na południowym wschodzie, chociaż w centrum także poniżej zera. Tymczasem na zachodzie, na północy, tam gdzie więcej chmur, jest cieplej, nawet pięć sześć stopni. Poznań, Zielona Góra, Wrocław i Suwałki z opadami deszczu, a w rejonie Kielc wciąż trzymają mgły. Ciśnienie od wczoraj obniżyło się do tysiąca trzech hektopaskali, ale w ciągu dnia nieco wzrośnie. Po południu coraz więcej chmur, one będą przybywać do nas z północnego zachodu i zachodu, przynosząc w wielu miejscach także deszcz. Ale na południowym wschodzie najdłużej utrzyma się pogodne niebo i tu padać nie powinno. A temperatura od czterech stopni na północnym wschodzie do pięciu w Warszawie, sześciu w Krakowie i do ośmiu stopni w najcieplejszym dziś Gdańsku. Co dalej? Środa w centrum i na zachodzie przyniesie deszcz, na północnym wschodzie deszcz ze śniegiem, temperatura od jednego do sześciu stopni. W czwartek od jednego do czterech stopni, tylko na zachodzie deszczowe chmury. Natomiast w piątek temperatura od jednego do sześciu stopni w centralnej i zachodniej Polsce będzie padać. W sobotę prawie wszędzie deszczowe chmury, prawie, bo na południowym wschodzie bez opadów, ale uwaga, bardzo duża różnica w temperaturze. Tylko dwa stopnie na północnym wschodzie, tymczasem na południowym zachodzie jedenaście stopni. W niedzielę około trzech czterech stopni, czyli już bardziej wyrównana temperatura. W całej Polsce deszcz, niskie ciśnienie w tych dniach. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.